Cześć, ja jestem wlosingola i dzisiaj przychodzę do Was z filmem, w którym pokażę Ci, jak zacząć dbać o włosy, nie wydając na to żadnych pieniędzy. Może wydawać Ci się to dziwne, ale zaczynając dbać o włosy, naprawdę nie musisz wydawać fortuny pieniędzy. Wystarczy naprawdę zmienić tylko nawyki i dzisiaj przejdziemy sobie właśnie przez takie dziesięć nawyków, które pozwolą Ci już zobaczyć jakieś efekty, które ułatwią Ci pielęgnację, a przede wszystkim będą na pewno lepsze od tych, które obecnie praktykujesz. Jeszcze zanim zaczniemy, to bardzo proszę Cię o zostawienie suba, bo jak widać większość osób nie subskrybuje mojego kanału, a to naprawdę pozwala mi się dalej rozwijać i to jest dla mnie ogromna motywacja. A teraz już nie przedłużając, zaczynamy. Punkty starałam się ułożyć mniej więcej tak chronologicznie, w zasadzie od zaczęcia mycia włosów, e, aż przez całe mycie i suszenie i tak dalej, i tak dalej. Dlatego pierwszym punktem jest rozczesanie włosów przed samym myciem ich. Jeśli zastanawiasz się, po co w ogóle rozczesywać włosy przed myciem, skoro idziemy je myć, więc możemy rozczesać je później, to nie, nie, nie. Rozczesanie włosów pomoże Ci ograniczyć późniejsze ich wypadanie, późniejsze ich ciągnięcie. Rozczesując włosy przed myciem jeszcze na sucho, będzie Ci je przede wszystkim łatwiej rozczesać, aniżeli już po myciu, gdzie kolejne kołtuny mogą jeszcze dojść. Dlatego ograniczymy tym samym tworzenie nowych kołtunów i rozczeszemy już te, które obecnie są. Jeśli mi nie wierzysz, to spróbuj sam, sama rozczesać włosy przed myciem i zobacz, jak duże ma to znaczenie. I przechodzimy już do samego mycia i tutaj ważne jest dla mnie, abyś pamiętał, pamiętała, że szampon jest do tego, aby oczyścić skórę głowy. Te wszystkie takie napisy na szamponach, czyli szampon do włosów zniszczonych, do włosów rozjaśnianych, do włosów jakiś tam, jakiś tam, to wszystko to jest stety, niestety tylko chwyt marketingowy. Szampon nie ma jak zadziałać tutaj nam na długość. Szampon służy tylko i wyłącznie do oczyszczenia naszej skóry głowy, a jeśli chodzi o długość, to do tego przejdziemy zaraz. Jeśli masz problem z przetłuszczaniem się skóry głowy, z suchą skórą głowy, z jakimś tam łupieżem, z czymkolwiek, jeśli masz nawet skórę normalną, polecam Ci naprawdę rozwadniać szampon, bo metoda kubeczkowa, czyli właśnie rozwadnianie tego szamponu w kubeczku, ma naprawdę ogrom zalet. Kilka z nich to na przykład e, szybsze spłukanie się szamponu, e, łagodniejszy jest też przez to szampon, bo jest on rozrobiony już, nie ma takiej mocy, a przede wszystkim również możemy zaoszczędzić, bo w ten sposób wystarczy naprawdę mała ilość szamponu, aby dobrze umyć włosy. Nalej sobie do kubeczka troszkę szamponu, dolej do tego wodę, dobrze rozpień i tą miksturą umyj skórę głowy. Pamiętaj również, aby umyć szamponem zawsze dwa razy skórę głowy, bo pierwsze to jest takie mycie wstępne. Możesz nawet pamiętać, że nie zawsze przy tym pierwszym myciu szampon się tak pieni, a przy drugim już naprawdę ten szampon powinien się pienić tak jak należy, tak jak przewidział to producent. Dlatego polecam Ci naprawdę myć zawsze skórę dwa razy. Jeśli nie próbowałeś, nie próbowałaś myć skóry dwa razy, To spróbuj i zobacz, czy będzie to dla Ciebie. Kolejny punkt to technika tego mycia skóry głowy. Skoro wiemy już, w jaki sposób przyrządzić tą miksturę do mycia, to teraz w jaki sposób wykonać to mycie. No na pewno nie tak jak na wszystkich tych reklamach, czyli włosy bierzemy do góry i szorujemy w ten sposób. No nie, to, to nie jest mycie, bo szampon służy, tak jak trzeci raz już powtarzam, do mycia skóry głowy. Czyli jak wylejemy tą miksturę, to wystarczy opuszkami palców wejść tutaj pod włosy i myć dokładnie tylko tutaj skórę głowy. Masować ją dobrze tutaj, pamiętajcie, za uszami, tutaj nad karkiem, dokładnie tutaj nad linią czoła, wszystko dokładnie umyć, a tą pianę tylko i wyłącznie przeciągnąć na długość. Te włosy na dole nie są brudne. Największy brud jest tutaj na skórze głowy, bo tutaj mamy to sebum, tutaj nam się zbiera ten łój i to należy najbardziej oczyścić. Jestem wręcz pewna, że jakąkolwiek odżywkę masz u siebie w łazience. Nieważne, czy to będzie proteinowa, emolientowa, humektantowa. Na razie się tym nie zajmujemy. Na razie najważniejsze jest, aby zawsze po umyciu włosów szamponem, zawsze po myciu, nakładać po prostu jakąkolwiek odżywkę. Nawet jeśli nie masz specjalnie dopasowanej odżywki do potrzeb Twoich włosów, nałóż jakąkolwiek odżywkę, bo to naprawdę pomaga ochronić włosy, odżywić je i zregenerować. I tutaj taki protip, odżywkę warto jest wczesać. To znaczy, bierzemy szczotkę, fajnie jakby była to taka zwykła, plastikowa, typu paddle brush i wczesujemy po prostu nałożoną odżywkę. Pamiętaj, aby zacząć od końcówek. Tutaj możemy właśnie wrócić do tego punktu pierwszego, po co rozczesywać włosy przed, bo tutaj już mając tą odżywkę nałożoną, wczesywanie będzie o wiele, o wiele łatwiejsze, nie będą nam się znowu plątać te włosy, a wczesanie takiej odżywki również pomoże w rozczesaniu włosów już po myciu. Na pewno słyszałeś czy słyszałaś o myciu zimną wodą. Nie chodzi tutaj o taką diametralną różnicę temperatury. Fajnie jakbyś po prostu ostatnie, ostatnie mycie wzięła i zmieniła wodę na troszeczkę chłodniejszą, taką letnią, a nie lała po prostu gorącym wrzątkiem, ponieważ taka chłodniejsza woda pomoże domknąć te łuski włosa i przez to będą one bardziej wygładzone, bardziej lśniące, błysk będzie większy i mniej włosków będzie odstawać. Skoro mycie mamy już zakończone, to należy przejść do odsączenia tych włosów. Tutaj nie potrzebujesz jakiegoś specjalnego ręcznika czy turbana. Wystarczy Ci zwykła bawełniana koszulka, którą na pewno masz w szafie. Weź taką, której nie nosisz, nie używasz, bez żadnych napisów, zwykłą, gładką koszulkę. Odsącz w nią włosy dokładnie. Jeśli musisz już założyć ten turban, jakby z tej koszulki zrobić turban, możesz to zrobić, ale pamiętaj, aby po maksymalnie pięciu minutach zdjąć to. Dlaczego? Ponieważ trzymając tak długo włosy, tą skórę głowy tutaj w tym turbanie całym, to wszystko się tam kisi, robi się taka sauna dla tej skóry głowy i to nie jest dobre, a w szczególności kiedy macie problem z przetłuszczaniem. Dlatego naprawdę wystarczy odsączyć te włosy w koszulkę, Podtrzymać dwie trzy minutki i przejść do suszenia. Ja jestem ogromną zwolenniczką suszenia włosów. Uważam, że odpowiednie suszenie nie niszczy ich, a wręcz pomaga zadbać o te włosy. Włosy po suszeniu mogą być bardziej wygładzone, w szczególności jeśli chcecie uzyskać tak zwany efekt tafli, to suszarka i szczotka pomogą Wam to uzyskać. Jeśli macie taką możliwość, to zacznijcie suszenie od chłodnego nawiewu. Delikatnie przez minutkę podsuszcie skórę głowy tym chłodnym nawiewem, później zmieńcie już na ten średni i tym ciepłym nawiewem wysuszcie całe włosy i na zakończenie również przełączcie z powrotem na ten chłodny nawiew, bo on pozwoli właśnie domknąć łuskę włosa, tak samo jak chłodna woda, to tak właśnie zimne, chłodne powietrze pozwoli domknąć trochę tą łuskę, przez co włosy będą jeszcze bardziej wygładzone. A skoro już o suszeniu mowa, to tutaj muszę wspomnieć o zabezpieczeniu i mimo że może nie macie serum w domu, bo tak jak mówiłam, mają być to nawyki, a nie wydawanie pieniędzy, ale takie sera są naprawdę tanie i myślę, że większość z Was ma jakiś olejek zabezpieczający włosy w, w swoim domu. Jeśli nie, to do dziesięciu złotych można taki zakupić. Widziałam nawet w Biedronce te małe z BioElixir olejki, a musiałam tutaj o tym powiedzieć, bo to jest ogromna różnica, zabezpieczenie włosów przed tym suszeniem, a nie zabezpieczenie. Dlatego zanim jeszcze zaczniesz suszyć włosy, nałóż kropelkę serum na dłonie, dobrze rozmasuj w dłoniach, żeby to też nie była taka jedna kropka walnięta i do włosów, bo wtedy jest większe prawdopodobieństwo na strączki. Dobrze rozmasuj właśnie ten olejek w dłoniach i nałóż na włosy, zaczynając tutaj od końcówek, idąc ku górze, przechodząc aż tutaj nawet do ucha. Jedna strona i druga strona. I już ostatnim punktem jest olejowanie i może myślisz, że musisz kupić specjalny olej do tego, na przykład jakiś tam z Only Bio czy z innej takiej popularnej firmy, ale nie, nie musisz. Idź do kuchni, zobacz, jaki olej stoi obok kuchenki i nim naolejuj włosy. Może być to olej kokosowy, lniany, kujawski, rzepakowy, naprawdę jakikolwiek, który masz w kuchni. Ważne po prostu, aby ten olej nie miał silikonów, czyli żeby to nie był właśnie olejek taki, jakim zabezpieczasz włosy przed suszeniem, a czysty olej. I właśnie taki olej każdy na pewno ma u siebie w kuchni do smażenia i takim właśnie olejem możesz spróbować naolejować sobie włosy. Dla mnie olejowanie to jest naprawdę game changer w ogóle pielęgnacji włosów. Olejowanie zmieniło moje życie i moje włosy i zaczynając pielęgnację ja potrafiłam olejować włosy co każde mycie. I to by było już na tyle z tych moich dziesięciu porad, jak zacząć dbać o włosy bez wydawania pieniędzy. W kolejnych filmach na pewno przejdę już do trochę trudniejszych rzeczy, Natomiast postaram się je równie łatwo wytłumaczyć jak te tutaj, tak na chłopski rozum, tak jak ja chciałam, aby mi ktoś tłumaczył te trzy lata temu, kiedy zaczynałam swoją drogę ze świadomą pielęgnacją włosów. Pamiętajcie o zostawieniu komentarza, lajka oraz subskrypcji, będzie mi bardzo miło. Wpadajcie również na mojego Instagrama, bo tam jest nie więcej, jestem tam na bieżąco i pokazuję, co tam u mnie, co testuję i jak mi się sprawdzają różne produkty. A na dzisiaj się z Wami żegnam. Do zobaczenia za tydzień. Pa!